Chamberlain naprawdę wierzył w to, że uda mu się tej wojny uniknąć. Naprawdę sądził, że... Bo on był właściwie no, biznesmenem z wykształcenia. I on sądził, że jeżeli zaproponuje temu Hitlerowi korzystny deal, powiedzmy, to Niemcy nie będą miały żadnego powodu, aby te, te porozumienie zrywać, prawda?
Nasuwa się jakby analogia do czasów współczesnych, gdzie coraz częściej popularność zdobywa to po określenie tej polityki transakcyjnej, prawda?
No, no tak, dokładnie, bo, bo to za, za takim rozumowaniem stoi racjonalność polityków zachodnich, którzy uważają, że no, są pewne sfery ustępstw i w tych, w tej, w tych sferach, które definiujemy jako możliwe do e, dokonania ustępstw, jeżeli się dogadamy, no to nie będzie powodów, aby e, ta druga strona zrywała porozumienie, ale wcale tak nie musi być, bo być może coś, co my definiujemy jako naszą sferę ustępstw, druga strona definiuje dopiero jako przystawkę do głównego dania, prawda? I jako sygnał, że można pójść dalej, tak było właśnie w przypadku, tak, tak było w przypadku Hitlera.
Bo jako sygnał, że można iść dalej.
Ale nie uprzedzając faktów, piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Hitler się z Chamberlainem dogadał w Berchtesgaden. To spotkanie, chociaż początkowo dosyć sztywne, niezbyt, niezbyt dla Chamberlaina chyba sympatyczne, zakończyło się nieformalnym porozumieniem, które polegało na tym, że państwa zachodnie zmuszą Czechosłowację do ustępstw, a Hitler nie wywoła wojny, czyli Czechosłowacja odda tereny, na których mieszka większość niemiecka. No i Wielka Brytania tą politykę zaczęła realizować, łamiąc opór Czechów bardzo takimi brutalnymi, brutalnymi środkami, jak na relacje międzypaństwowe, właściwie stawiając ich przed, przed ultimatum: albo podporządkujecie się, albo zostawiamy was na lodzie i wtedy troszczcie się o siebie sami.
Co jest ciekawe jest to, że tak, z jednej strony Czesi, nie, Czechosłowacy chyba tak trzeba by było wtedy powiedzieć, no nie byli formalnymi sojusznikami Brytyjczyków, chociaż oczywiście mieli formalny sojusz z Francuzami, więc i tu i Francuzi musieli się przyłączyć w pewnym momencie do tej gry.
Tak, i też tutaj Chamberlain włożył wiele wysiłku w to, aby na spotkaniu międzyalianckim, które, które odbywało się wkrótce po jego wizycie w Berchtesgaden, aby postawić też Francuzów w takiej sytuacji, że oni już nie mogli wyłamać się z tego wspólnego frontu.